Cześć kochani, w tym odcinku chciałabym zacząć serię Co byś wolał? W dzisiejszym odcinku odpowiem sobie na kilka dość trudnych pytań związane z samymi quizami. A więc zaczynajmy. Co byś wolał? Być się w Minecrafcie, być się na SC GO. Zdecydowanie bym wolała być w Minecrafcie. Dobra, dalej. Co byś wolał? Mieć 300 milionów subskrypcji, ale pod każdym filmem milion łapek w dół. Mieć 10 tysięcy subskrypcji, ale pod każdym... Czekajcie, zaraz wrócę. Okej, już jestem, musiałam coś odebrać od kuriera, ale dobra, czytamy drugie. Mieć 10 tysięcy subskrypcji, ale pod każdym filmem mieć 300 milionów łapek w górę. Dość trudne pytanie. 300 milionów subskrypcji, milion łapek w dół. Chyba bym wolała mieć 10 tysięcy subskrypcji. Tak, bym tak wolała. Dobra, co byś wolał? Aby Elven grał z tobą cover? Co? Aby Sonia nagrała z tobą cover. Nie wiem, kto to Sonia, nie wiem, kto to Elven, ale to chłopak, więc... <coughs> O nie. Trochę trudne było to pytanie. Okej, co byś wolał? Aby Stu umówił się z tobą, aby J. Dąbrowski się z tobą umówił. Zdecydowanie Stu. Stu bardziej lubię. Co? Ale to była moja decyzja. Okej, następne pytanie. Co byś wolał? Aby Dubiel nagrał film z Little Monster 96 i z Ewą Farną, aby Aga Groszek nagrała film z Karolkiem. Zdecydowanie bym, aby Dubiel i z Ewą Farną. Tak. Okej. Odpowiem sobie jeszcze na jedną stronę. Okej. A, chowaj się. Okej. Wolałbyś opowiedzieć się po stronie dobra czy zła? Dobra, zła. Chyba dobra. Tak, dobra. Tak, dobra, dobra. Kim chciałbyś w fantastycznym świecie? Oj, trochę mamy tu dużo odpowiedzi. To będzie tak. Królem, elfem.
Królem, elfem, czarodziejem, wróżką, upadłym aniołem, wampirem, wilkołakiem, wojownikiem, łowcą potworów. Chyba bym wolała być wojownikiem. Wróżka, król 7, a ja ile mam? Wojownikiem 11, no to trochę źle odpowiedziałam. W którym z fantastycznych światów chciałbyś mieszkać? Wow, zdecydowanie w tym. Okej. O matko. Która istota mogła być by twoim towarzyszem? Jednorożec, Pegas, syrena, smok, feniks, gryf. Dalej to harpia, wróżka, elf. Oczywiście nie! Nie! Chciałam jednorożca albo Pegaza. Którą mocą chciałbyś władać? Ogniem, wodą, ziemią, powietrzem, lodem, coś tam, coś tam, światłem, mrokiem, grawitacją. Od zawsze marzyłam o ogniu. Tak. Wodą? Ja bym chciała władać ogniem. Okej, no i to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, to może w następnym filmie zrobię serię na pytania od fanów do The Sims 3 albo na kociarzy. Zostawcie łapkę w górę, suba to nie kosztuje. Do widzenia, pa pa!